Cześć kochani. dziesiątego lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Robimy przegląd naszego ogródka. Tutaj małe oczko dla żabek. O, tam się rusza jedna właśnie. O, pod mostkiem siedzi druga. Tam są też dwie. Druga uciekła, a jedna jeszcze siedzi. Tutaj żyją żabki, ale one też siedzą w dużym ogródku. Bananowce w tym roku małe, ale za to albicja wybiła. Zaraz Wam ją pokażę. Tutaj jest wszystko, co już widzieliście. U mnie wszędzie króluje oregano, dlatego jest go wszędzie bardzo dużo. I tutaj jest albicja. Trochę postaram się przybliżyć. Trochę postaram się przybliżyć tą moją albicję, żebyście zobaczyli pączki na czubkach. Popatrzcie, ile jest kwiatostanów. Widzicie? Jest jeden kwiatostan przy drugim. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo, gdziekolwiek spojrzymy. Widzicie? Pełno. I tam dalej, gdzie tylko można okiem sięgnąć, tam wszędzie są pączki, kwiatostany, a każda taka kuleczka, jak już wam mówiłam, taka malutka kuleczka to jest jeden kwiatek. To popatrzcie przy jednym kwiatostanie, ile jest kwiatów. No tutaj na czubku akurat ma mało. Widzicie, tam raz, dwa, trzy, cztery chyba tylko. Ta tutaj ma pięć obok. No i ta na czubku tutaj ma też ich trochę mniej. Ale tak jest wszędzie pełno.
To są mombrycje, o! Taki mają piękny kolor i tak pięknie kwitną. Tutaj liliowiec przekwita, ale nic nie szkodzi, będą następne. A tutaj zobaczcie, jak truskawki rosną. To są truskawki yy, takie zwisające. Widzicie? Zobaczcie, jak rosną. Jakie długie już są pędy. No i owocują, owocują. Tutaj ten też owocuje i też ma bardzo długie pędy. Ach, żółta róża mi zakwitła. Będę musiała wrócę się jeszcze, żeby wam ją pokazać, bo ona jest naprawdę piękna. Rośnie o tutaj, pod bananowcem i pod albicją. Ma bardzo ładny kolorek. Wszędzie pełno, pełno zarośnięte. U, żaba się schowała, trzeba będzie ją wyjąć w trochę bardziej wigo, wil, widoczne <laughs> miejsce. Tutaj przyniosła to maleństwo. To jest mięta górna, górska. Zobaczcie, już dostaje kwiatusie. A jest taka maciupeńka, bo w tym poprzednim miejscu nie chciała mi w ogóle rosnąć. Zupełnie marniała. Także jak ją tutaj przyniosłam, to był tylko tutaj ta łodyżka była i tutaj te, te poschnięte. Ale wypuszcza nowe. Dwa tygodnie temu ją tutaj przeniosłam i zobaczcie, chyba się dobrze przyjęła, bo nawet zaczyna dostawać kwiatki. No i oregano wszędobylskie, bo oregano lubią wszelkiego rodzaju owady. Poskładane, bo nas tutaj parę dni nie było, zresztą padał deszcz cały tydzień do wczoraj. To wczoraj było mokro, bardzo zimno, siedemnaście, mieliśmy tylko po siedemnaście stopni. No a dzisiaj trochę słoneczko, nie jest za ciepło, ale jest słoneczko i nie ma deszczu.
No i liliowce tutaj też już zaczęły, zaczęły kwitnąć. To są takie podwójne, ale od tych nie mogę niestety nasionek zebrać, bo one nie nasionkują. Te są pojedyncze, ale też piękne, z takim żółtym środkiem. Tutaj są takie mocno różowe z żółtym środeczkiem. No coraz więcej zakwita nam, no jak on się nazywa? Zapomniałam. Zapomniałam, jak się nazywa, więc niech mu tak będzie. A to są ziemniaki. Ta albicja nie będzie miała żadnych kwiatów. A w ogóle to ona nazywa się albicja czekoladowa, bo ja ją kupiłam jako albicję czekoladową i miała pierwszy rok, tak jak ją kupiłam, to miała bardzo mocno brązowe, takie naprawdę czekoladowe, ciemnokakaowe liście. Następny rok miała tak, pół było czekoladowych, pół było zielonych liści, a następne lata, jak widać, do dzisiaj jest tylko i wyłącznie zielona, ale nie chce mi kwitnąć. W pierwszym roku, jak ją kupiłam, to miała chyba dwa czy trzy kwiatki, a poza tym nic więcej. I tutaj mam też montbrycję. Pięknie kwitną. Margaretki, margaretki, margaretki. Piękne margaretki. Tutaj jest też liliowiec. Tam wychodzi palczycha. O, to, to są, to są liście palczychy. Ona zawsze późno wychodzi, ale wychodzi. U, jaki mlecz. Trzeba go szybko wyrwać, bo już ma nasionka.
Przejdę na drugą stronę zaraz i go usunę. Mój mąż wziął się za zielsko, gdzie tutaj w rogu też jest oregano. Tutaj jest o białych kwiatach, ale mam też sporo o różowych kwiatkach. Cynie, coraz więcej cyni. I tutaj jest też montbrycja czerwona. Te żółte piękne klima, klimaty są u góry. Tutaj są dalie. I tutaj jedna, jedyna montbrycja się odczepiła od reszty. Kosmeny, kosmea. I tutaj jest oregano o białych kwiatach. A to jest dziurawiec. Zobaczcie, pięknie kwitnie. Jak przekwita, dostaje kuleczki. Takie czerwone kuleczki to są nasionka. One będą później czarne, jak dojrzeją. Będzie można sadzić. I sam się rozsiewa, bo tutaj zobaczcie, też jest. Też już kwitnie, zasiał się w zeszłym roku. W zeszłym roku tu tutaj nie było. Musiał więc się jesienią zasiać i zaczyna tutaj kwitnąć. Owadów w tym roku jest mało, bo zimno. Tutaj jest agrest. Pod tym drzewem sam właściwie się zasiał i rośnie. Nie usuwaliśmy, zostawiliśmy go. Niech sobie rośnie. I tutaj jest nasz śmierdziel. Przekwitły, ale ma kolby pełne małych kuleczek. No te kuleczki to, to nasionka. Widzicie, to są nasionka jego. A tutaj jest aubergine. Aubergine bardzo ładnie kwitnie, owocuje, ale coś mi zżera owoce. Zobaczcie, ta jest z jednej strony obżarta, I, i tutaj z drugiej strony też jest obżarta. No ta mała jeszcze jest cała. Tutaj malutkie dalej rosną. I poziomki muszę zrywać, bo parę dni mnie nie było. A jest znowuż pełno. I tutaj jest klimatys. Jak już Wam mówiłam, tutaj są dwa gatunki, bo jest ten taki mocno różowy i ten fioletowy tutaj, o, taki ciemny. On jest właściwie prawie że granatowy, ale kamera tego koloru nie chce mi oddać. Ha, nie wiem dlaczego. Jakby go tutaj przychwycić. Tak blisko też koloru nie oddaje. A też nie. Po prostu jest prawie że granatowy, ale nie widać. Tutaj zresztą główki zaczynają się otwierać. Tam w rogu zielsko, zaraz muszę je usunąć. No i to jest oregano. Przeszło aż do sąsiadki. No jeszcze nie, ale prawie. Okrzyczy mnie. Patrzcie, jakie zielsko parszywe. To mi jest niepotrzebne tutaj. Jeszcze tam z tyłu może sięgnę. Jeszcze to. I tutaj też jeszcze. No, także trochę, trochę yy, usunęłam. I tutaj, jak mówiłam, jest oregano to różowe, a na drugą stronę przelazło białe. Tutaj też jest białe. Ptaszki i wiatr roznoszą nasionka. Tutaj tak z głupoty, bo ogórek nie chciał rosnąć, więc wrzuciłam y, koperku nasionka i zobaczcie, rośnie. No tutaj ogórki.
Tutaj mam też białe oregano i kochają je owady. Jest ich pełno. Dlatego wszędzie mamy oregano. Czosnek trzeba będzie już wykopać. Już nadaje się do kopania. Tutaj jest też truskawka. Też jest ta zwisająca. I też na dole, na pędach już zaczyna kwitnąć. W skrzynce oregano. Tutaj to już widzieliście wszystko. Wrócę tam, gdzie jest palczycha. Palczycha ma liście bardzo podobne do śmierdziela, ale tylko kształtem, bo budową już nie. To jest palczycha. Ahorn jeszcze kwitnie, ale to już resztki. Ma takie ładne noski. To są jego kwiatki. Takie ładne kwiatki ma, ale noski. Jak się ten kwiatek nazywa, nie wiem. Jak się dowiem, to wam napiszę albo powiem. Yy, moi drodzy, zrobiłam się mądrzejsza. Ta ładna roślinka tutaj to jest klarkia ozdobna. Klarkia ozdobna. Tak mi pokazała mądra maszyna. Piękne różowe kwiatki.
No. I to chyba wszystko na dzisiaj. Chyba Wam wszystko pokazałam. W moim oregano tutaj. W tym roku jest mało owadów, ale, ale są. Nie można narzekać i się skarżyć, że jest ich mało. No a tak wygląda z tej strony mój ogród. I przy okazji chcę Wam polecić kanał Darka. Kanał nazywa się Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. I to jest właśnie Darek. Fajny chłopak, prawda? Darek to jest taki fajny, wesoły chłopak. Musicie koniecznie zajrzeć na jego kanał i przeglądnąć sobie jego filmiki. Naprawdę są ciekawe. Do śmiechu. No. Polecam Wam Darka. Ma też filmiki pogadankowe. A, widzę tutaj, przepraszam, widzę, że dużo przekwita. Trzeba będzie wziąć się za zrywanie. No. Darek ma filmy też pogadankowe. Potrafi tańczyć na kanale, ścinać włosy, oliwkować. No co tylko. Darek potrafi wszystko. Potrafi maszyny naprawiać. Potrafi ciekawe historyjki nam pokazać i opowiadać. Polecam rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Moi mili widzowie, pytanie. Jak widzicie, mam tutaj gałązkę oregano różowego. Kwitnie, ma różowe kwiaty, a tutaj jest oregano o białych kwiatach. Powiedzcie mi, jaka jest różnica? Ten biały pachnie czysto za oregano, a, a ten, ten różowy pachnie troszeczkę inaczej. Ale obydwa gatunki bardzo kocha, kochają owady.